Jadę rowerem, coś mnie zmusza, na przykład szybko nawet jadę, żeby zamknąć oczy, to się dzieje, nie? Nauczyłem się rozumieć ludzi, którzy pierwszy raz jebać, widząc mnie, się śmieją. No, ale kiedyś słyszałem, że cierpienie uszlachetnia, tak często mówią księża inni, to, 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 to jest gówno prawda. Ojciec zawsze mówi mi, że jestem cymbał od dzieciństwa, nie? To mam teraz zespół Touretta. Nie no. Nauczyła mnie choroba też jest dowartościowania samego siebie. Yy, przeważnie ja ludziom na ulicy pomagam, czy tak, czy gdzieś tam. Natomiast nauczyła mnie się, no, do doceniania siebie w sensie takim, że, że pod tą całą destrukcją, którą gdzieś tam człowiek ma, staram się dbać o siebie. No i nauczyła mnie też choroba o, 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 zrozumienia głupoty innych, no, że, że ja mam swoje wady, inni mają swoje wady. Staram się, nauczyłem się rozumieć ludzi, którzy pierwszy raz jebać, widząc mnie, się śmieją. No, ale, a jak ktoś się śmieje, popatrzę, no mam dobry nastrój, to nie się śmieje, nie? Ale czasami mówię, nawet jak jest taki gościu jak szafa, ja mówię, może coś ci wytłumaczyć, nie? Tak jak on jest agresywny, mówi spierdalaj, to ja mówię, nie, ty spierdalaj. Powiedzmy do osiemnastego roku było takie różne, takie, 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 takie objawy, same echolalia, same okrzyki, bez treści. Yy, i, i, i potem trafiłem w wieku osiemnastu lat do kościoła zielonoświątkowego. I wtedy tam się wiadomo, się dużo modli, śpiewa. Przez trzy lata zamiast tych echolalii krzyczałem alleluja, amen, nie? No to, bo to jest choroba neurologiczna z objawami psychicznymi. Ja, no i przez pierwsze trzy lata, jak tam byłem, było okej. No przy odruchach alleluja krzyczałem amen i tak dalej. Potem się zaczęło to pogłębiać i to jest specyfika tego, bo siedziałem kiedyś w świecie Biblii i tam pisze, że opętani tam pienią się, zgrzytają zębami. Ja miałem takie same objawy. Mi pośrednio wmówiono, ja sobie bezpośrednio, destruktywnie, że, że mam diabła, demona. I to się zaczęło w ogóle potęgować. Miałem dwie próby samobójcze, raz się ciąłem, raz tabletkami, terfulzinu łykałem. To dla psychiatrów informacja. No i, i miałem wszystkie objawy przez lata y, książkowe, tak jak Oliver Sacks pisze, a nawet więcej, nie? Różne widziałem, znaczy słyszałem różne głosy. Rzecz w tym, że y, choroba mi się pogłębiała przez umysł, bo powiedzmy objawy na zewnątrz są zawsze takie same i od dzieciństwa miałem, do dzisiaj mam, choć już mniej, sobie wykres zrobiłem, natręctwa y, różne, że na przykład wychodzę z toalety, trzy razy się podcieram, gaszę światło, pięć razy gaszę, mam czyste spodnie albo buty, muszę je zbrudzić. Yy, jadę rowerem, coś mnie zmusza, na przykład szybko nawet jadę, żeby zamknąć oczy, to się dzieje, nie? Yy, szczękościski miałem, to mi zęby się wykruszyły, coś tylko myję okna, czy coś robię, czy tu czyszczę te, te ptaki, to mnie coś zmusza, żeby to zniszczyć.
W tej chwili z wiekiem jest już tych objawów mniej. Od jednej się kończą, drugie się zaczynają, dlatego że mam no, większy charakter. No i od dzieciństwa, jak ja mówię, mam takie natręctwa seksualne. Jako facet jakieś tam potrzeby mam, ale zrobiłem sobie jakiś wykres i pamiętam, że pierwsze objawy takie, no różne, różne typy, typy. I sobie zrobiłem taki wykres, gdzie w tej chwili już nie cierpię choroby. Jakieś miałem te, te samobójstwa, fobie i na tle religijnym, maniakalnym i, i wydawało mi się, że kurz mi rośnie na oczach. I dopiero gdy sobie po latach uzmysłowiłem, że to jest choroba neurologiczna z objawami psychicznymi. A od dzieciństwa też słyszałem, że jestem debil, tuman. Do dzisiaj to słyszę no, od ojca i, i to gdzieś w psychice siedzi, dlatego że, że no dziewięćdziesiąt procent objawów mojej choroby się bierze z głowy. Ja potem jak zacząłem kląć po latach, to różne hasła i przeważnie seksualne podteksty, nie? Ty dziwko, ty kurwo, dupy mi daj. Nagle samo ze mnie wychodziło tak. No. Kupę śmiesznych sytuacji i groteskowych w związku z tym. Natomiast, natomiast to, co teraz tam widzicie, to jest tam pięć procent. Nie ma się u nas w urzędzie nie mam skrupułów wobec nikogo, nie to, żeby obrażać, nie? Kawały opowiadam o księżach, o, o biskupach, o papieżach. Po prostu jak coś czuję, że mam zażartować, to żartuję, nie? Chyba że widzę, że ktoś jest zgorszony, to się rzadko zdarza. Potem biorę, mówię, facet albo kobieto, wyluzuj trochę. To, to jest wszystko tylko w twojej głowie. Bóg ci dał życie żyć. Nie, nie robisz innym krzywdy, no. Natomiast doceniam już wartości, no i to jest takie, takie jakieś... Teraz mnie zapasjonowało, zapasjonowało jiu-jitsu też, no i coraz więcej się dzieje. Dlatego chcę powiedzieć wszystkim, że zespół Touretta jest nieuleczalny. Z wiekiem może jedne objawy ustąpić, drugie się pojawić, natomiast yy, nie należy z tym, nie należy dzieciom zwracać uwagi, bo jak ja słyszę, do dzisiaj ludzie, którzy mnie znają lata, twierdzą, że ja nadużywam tej choroby i ją wykorzystuję. Yy, teraz, po latach, wiem seks, że są przeciwstawne bieguny. No ja jadę tutaj, tutaj młodzież wychodzi ze szkoły, jadę rowerem. Niby tego nie chciałem, a, a to było silniejsze. Nie biorę lekarstw dlatego, że kiedyś stwierdziłem, że muszę być silny.